Zgody i kosy, część dwudziesta czwarta. Lubisz Atalantę? Daj strzałę, zobacz, ilu was jest. Atalanta ma zgodę z Sampdorią oraz Cagliari. Natomiast do nieprzyjaciół Atalanty zaliczamy Brescię, Hellas Veronę, Perugię oraz Torino. A największą kosę mają z Romą, Juventusem, Interem, Lazio, Neapolem, Fiorentiną, Bolonią, A C Milanem oraz Genuą. A nieprzyjacielskie stosunki od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mają z Manchesterem United. To byli młodzi ludzie z twarzami zakrytymi szalikami, czapkami i czarnymi kapturami. Zaatakowali kibiców angielskiego klubu w pubie The Ritual. Obrzucili ich przedmiotami, a także uli-, użyli świec dymnych. Nalot trwał krótko, ponieważ dzięki mocnym nerwom kierowników restauracji, którym udało się niemal natychmiast zamknąć drzwi. Ucierpiało wtedy dwóch kibiców Czerwonych Diabłów oraz kelnerka pracująca w lokalu. Kochani, zostawcie serduszko dla tej kelnerki, która dzielnie podawała piwo kibicom Czerwonych Diabłów podczas tego całego zamieszania. A zostawcie strzałeczkę, żeby trafiła w dupę tego kibica, który rzucił nią tym narzędziem. Jeżeli jesteś nowy, zostaw obserwację, bo będzie więcej takich materiałów oraz pamiętajcie, żeby wbijać na Instagram, tam będą głosowanie, jaki klub w zgodach i kosach będzie następny. Również chciałem Wam podziękować za dziesięć tysięcy polubień. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się!